W tym roku po raz kolejny gmina Miłoradz ma możliwość, zaszczyt i przyjemność gościć mieszkańców powiatu malborskiego na Dniach Gminy 2019. Już po raz drugi w tym roku samorząd województwa pomorskiego docenił nasze działania i za pośrednictwem Stowarzyszenia Młodzi dla Żuław przekazał kolejną kwotę dotacji na organizację Żuławskiego Festiwalu Smaków.
W trakcie festiwalu można było spróbować pysznych wypieków oraz dań przygotowanych przez rady sołeckie, koła gospodyń wiejskich oraz strażaków. Organizatorzy przygotowali również degustację potraw żuławskich, takich jak zupa klopsowa, czyli legendarna polewka królewiecka, oraz grillowanego pstrąga po żuławsku. Uczestnicy wydarzenia wysłuchali także historii o kuchni żuławskiej i najpopularniejszych składnikach dań, jakie konsumowane były na naszych terenach na przestrzeni lat.
Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem grad, to wesoły jest mój świat. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież ja też kocham cię.
Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię mą słodką, to ta, która szczęście mi da.
A Bosman tylko zapiął pas i krzyknął: ej, do czorta! Nie daję łajbie żadnych szans. 10 skali Beauforta!
I do nas idzie jeszcze? Bartek. Bartek idzie! I Hasia idzie, i dwóch kolegów, i jeszcze koleżanka, ojej!
No, witam, Łysobrody jestem. Dzień dobry, Łysobrody, miło mi, Łysobrody, miło mi. Weź, weź, bo mi rękę wytrącisz, bark mam niepewny. Łysobrody jestem, miło.
Looking for some hot stuff, baby, this evening. I need some hot stuff, baby, tonight. I want some hot stuff, baby, this evening. Gotta have some hot stuff, gotta have some love tonight. Hot stuff.
Myślę, że takie imprezy i takie pokazywanie kultury dawnej, żuławskiej w postaci smaku, czyli jednego ze zmysłów, przenosi nas troszeczkę w dawną żuławską kulturę i pokazuje, jak ludzie żyli. Mam nadzieję, że było smacznie, no i zdrowo.